Siemano, Allagos się melduje. Znacie grę, w której stawia się małpy i strzela się do balonów? No tak, ja też znam. To jest Balloon Tower Defense. Okazuje się, że w ogóle Balloon Tower Defense sześć wyszedł w dwa tysiące osiemnastym roku, a na letniej wyprzedaży Steama ta gra kosztowała szalone pięć złotych. Z tego powodu postanowiłem w końcu przejść ten upgrade i z części piątej przenieść się na część szóstą. Okazało się również, że na Steamie jest całkiem sporo achievementów, które można zdobyć, grając w tę grę. No i to będzie raport z moich postępów. Postanowiłem w takiej formie go nagrać, że będę sobie omawiał, jak mi idzie zdobywanie tych kolejnych osiągnięć. Wpadłem na pomysł prowadzenia dziennika i przechodzenia tej gry w momencie, w którym jeszcze nie zagrałem ani chwili. Więc uznałem, że jest to tym bardziej fajne, że będę mógł pokazać absolutnie cały mój progres, który będę w stanie, który będzie miał miejsce w tej grze. No i okazało się, że źle włączyłem nagrywanie i pierwsze kilka rozgrywek zostało nagranych źle. Więc przechodzimy od razu do chwili po tym, jak te kilka rozgrywek miało miejsce. Jak widzicie, mam piętnasty poziom, czyli no jednak aż tak dużo nie zagrałem i tak naprawdę udało mi się zdobyć tylko dwa achievementy, czyli ulepszenie dowolnej wieżyczki do czwartego poziomu i zagranie bohatera na jakiejś mapie dowolnej, nie na samouczku. Więc pierwsze dwa achievementy już za nami, jeszcze tylko sto czterdzieści dziewięć. Jeszcze w tym momencie chciałem zrobić taki disclaimer, że wiem, że jednym z achievementów w tej grze jest wykonanie stu milionów popnięć balonów, co zajmuje bardzo dużo czasu. I wobec tego będziecie obserwowali, jak ja tej gry się uczę, bo wyszedłem z założenia, że nie ma sensu, żebym na początku wykonywał tą pracę związaną z zrozumieniem wszystkich mechanik i poznaniem wszystkich szczegółów, tylko po prostu z racji tego, że te pęknięcia i tak się muszą nabijać w bardzo dużej ilości, to że będę to robił gdzieś w trakcie i będę też relacjonował powolutku, czego się dowiaduję i czego się uczę. Okej, no to pierwsza mapa na standardowej, bardzo mało zmienionej względem piątej części mapie, typowej, kultowej, na poziomie łatwym, standardowym, bez szarżowania. Ja ten voice-over nagrywam po jakimś czasie, no i wiem już w tym momencie, że levelowanie bohaterów przy pomocy pieniędzy to nie jest najlepszy pomysł. Ale snajperzy i magowie to wciąż moje jedne z ulubionych wieżyczek. Bardzo dobre właściwości mają te wieżyczki. Magowie, którzy są w stanie niszczyć każdy typ balonów, i snajperzy, którzy albo drastycznie spowalniają sterowce, czy tam moaby, albo no są bardzo szybkie i potrafią bardzo dużo tych pęknięć po ulepszeniu w dolnej gałęzi na piątym poziomie. Naprawdę są bardzo, bardzo śmiercionośne.
Małpka klejąca to jedna z następnych moich ulubionych wieżyczek i mój ulubiony slower. No tutaj widzimy jeszcze ten etap gry, w którym odblokowuję te poszczególne małpki. Tutaj wybrałem akurat znowu, myślę, bardzo kultową Super Monkey. Tutaj Alchemik przez długi czas niezagrany przeze mnie, ale w tym momencie już wiem, że jest to kolejna bardzo ciekawa nowa małpka, która ma fantastyczne synergie z innymi małpkami.
Incoming!
No i w tej rozgrywce już się nic nie wydarzy, przechodzimy od razu do zakończenia. Jeszcze w ogóle nie jestem zalogowany, zrobię to trochę później. No i udało się zdobyć kolejne dwa osiągnięcia. Pierwsze za wygranie mapy na poziomie początkującym, a drugie za użycie umiejętności specjalnej bohatera na trzecim poziomie, którą odblokowuje się na trzecim poziomie. No i kolejna mapka, znowu lecimy, znowu lecimy tą samą mapę, tym razem Primary Only.
Just give me.
Jest w ogóle bardzo fajne, że ta odsłona tej gry ma takie szczegóły jak na przykład możliwość zmiany tego, czy mapka z bumerangiem jest praworęczna czy leworęczna.
What next?
Jest to bardzo fajny detal. I ponownie bardzo łatwo, bez żadnych komplikacji udało się ukończyć tą mapę. Wbiliśmy poziom dziewiętnasty. Idziemy do kolejnej mapy, In the Loop.
Just.
A tutaj pierwszy raz stawiam samolot, czyli przez długi czas moją ulubioną wieżyczkę, która sprawiała, że bardzo łatwo wygrywałem praktycznie każdą mapę, do której podchodziłem. Bardzo często powtarzałem zagrywanie tego samolotu.
Awesome!
Tutaj odblokowałem druida, czyli aktualnie moją ulubioną wieżyczkę. Tutaj lekkie problemy z pancernymi balonami. Widać tutaj pewne niedoświadczenie, no ale tak jak mówiłem, chcę pokazać pewien proces nauki tej gry. Poza tym kolejna mapa bez komplikacji i nawet odblokowaliśmy nowego bohatera.
Incoming! Headshot! All right.
Lecimy po kolei. Znowu easy, znowu standard.
Are you kidding me?
No jest wspomniany samolot. Ja najbardziej lubię rozwijać, najczęściej pierwszy samolot, który rozwijam, to zero dwa i dolna gałąź jak najwyżej, ale rozwój górnej gałęzi i dolnej na dwa też jest bardzo ciekawy i bardzo dobrze się sprawdza. Są i kultowe banana farmy. Od razu musi być postawiona.
Incoming!
No i kolejna mapa bez żadnych komplikacji.
All right.
Tutaj chciałem wytestować nowego bohatera.
Prepare.
I kolejna mapa w kolejności. Znowu easy standard. Ogrywamy, zaznajamiamy się z giereczką. Ten bohater jest mega mocny i w połączeniu z moim zamiłowaniem do militarnych małpek bardzo dobrze działa.
Sweet.
Banana farma oczywiście musi być. Mapa ogólnie jest bardzo prosta przez ilość powtórzeń tras, po których poruszają się balony. Co zresztą widać, że tak w zasadzie przy pomocy czterech małpek bez najmniejszego problemu mapa została ukończona.
Yes!
No to co, lecimy po kolei, tak jak było powiedziane.
Sweet.
Tutaj tak naprawdę nie wydarzy się nic nowego, tak jak wspominałem, na pewien czas zachłysnąłem się taktyką związaną ze samolotami, snajperami i właśnie tą, tym bohaterem małpkowym. Więc te mapy przez jakiś czas będą bardzo nudne i bardzo powtarzalne. Bardziej, że no jednak póki co ogrywam ten najłatwiejszy poziom trudności po to, żeby odblokować kolejne osiągnięcie, które nie stanowi dla mnie żadnego problemu. Abstrahując oczywiście od tego, że zdarza mi się, że jakieś tam pojedyncze balony zostaną przepuszczone. No i znowu bez komplikacji, kolejna mapa do kolekcji, kolejny medal do kolekcji.
Prepare for.
Tutaj został postawiony eksperymentalny druid, głównie po to, żeby go troszeczkę potekspić. Podobnie jak Gluganera.
Yes!
I przechodzimy od razu do próby zdobycia wszystkich możliwych medali na jednej z map. No i początkowo wybrałem do tego celu właśnie tą pierwszą, podstawową, najbardziej kultową mapę. A jest to jednocześnie pierwszy poziom trudności medium. Zaczynamy sobie od snajpera, dokładamy do tego od razu czarodzieja, no i mój ukochany samolot.
I love this.
Tutaj pierwszy raz ulepszam banana farmę do Monkey Banku. Czyli jak się później dowiedziałem, prawdopodobnie najlepszego sposobu ulepszenia banana farmy.
What next?
No i w tej grze już praktycznie nic się nie wydarzy, więc możemy przejść do zakończenia. Niezmiennie jakiś samolot jest najlepszą małpką.
No to lecimy standard hard, mając z tyłu głowy osiągnięcie o zdobyciu wszystkich medali z danej mapy. Zaczynamy od czarodzieja, czyli naszego człowieka od wszystkiego. Ten snajper, który będzie elegancko wykańczał to, czego ten czarodziej nie będzie w stanie ogarnąć sam. dwudziesta ósma runda i Banana Farm melduje się na mapie. No i niestety trochę za mało siły, żeby pokonać pierwszego Moaba, więc próbujemy jeszcze raz. Druid z jednym ulepszeniem podołał samodzielnie kilka pierwszych rund, żeby postawić samolot od razu.
Prepare for
No niestety znowu jakieś przecieki.
They're getting
Jest szansa, że może chodzić o to, że jestem trochę zbyt chytry i zbyt wcześnie próbuję postawić te banana farmy, które tak naprawdę na tym poziomie trudności nie są do niczego potrzebne.
Defend that exit.
No teraz próba ze sterowcem poszła troszeczkę lepiej. Nie obyło się bez obrażeń, ale przynajmniej jesteśmy dalej w grze. No i co najważniejsze, mamy dwie banana farmy. Ojej, oj, tutaj kłopoty, kłopoty. Ponownie nie obyło się bez obrażeń, ale jesteśmy dalej w grze. No i już troszeczkę mądrzejszy stawiam czarodzieja, który jest w stanie pokonać każdy typ balona.
Ja szczególnie mam taką skłonność, że jeżeli widzę jakąś ścieżkę ulepszeń, która jest bardzo podobna albo wręcz taka sama jak w piątej odsłonie tej gry, to jestem bardzo skłonny do tego, żeby w nią iść. I tutaj przykładem jest zarówno druid, który ma to górne drzewko, które jest pewną interpretacją dawnego czarodzieja z piątej części, który też miał właśnie takie umiejętności strzelania piorunami, czy super małpka, która ma te laserowe oczy i, i później te fioletowe. E, To są wszystko, wszystkie te decyzje, one padały na podstawie właśnie moich wspomnień. Bardzo rzadko zdarzało się, że w tych początkowych fazach grania w szóstą odsłonę wybierałem jakieś inne ścieżki. No a tutaj pomimo początkowych problemów wszystko wskazuje na to, że uda się ukończyć tą mapę. No, z samolotem na czwartym poziomie raczej na takim poziomie trudności nie będzie już absolutnie żadnego problemu.
Target that B F B. Great work, team.
Tutaj pierwszy raz w grze mam do czynienia z zongiem.
Target that C O M G. Got it on the first.
No i udało się. Ponownie samolot. Jeden z tych samolotów e, najlepszą małpką. Tutaj jeszcze chwilę postanowiłem pograć sobie we free play, żeby zobaczyć, jak daleko jestem w stanie dotrzeć. Ale to pomińmy to i przejdźmy od razu do zakończenia, które tak naprawdę nastąpiło bardzo szybko, bo na dziewięćdziesiątej piątej rundzie dowiedziałem się, że w szóstej części istnieją te czarne sterowce, które są bardzo szybkie i bardzo trudne do pokonania. No i no, nie mogłem być na nie przygotowany. Kolejna mapa Easy Standard.
I love the smell of bubble wrap in the morning.
Wszystko się udało zgodnie z planem.
Target that M O A B. Got it on the first.
Nie ma na co czekać, lecimy z kolejną mapą. To jest w ogóle bardzo fajna mapa, bardzo interaktywna.
I love the smell of bubble wrap in the morning.
Ale mnie tak naprawdę i tak obchodziło, żeby postawić samolot. Ponownie bez żadnych komplikacji, raczej te mapy na poziomie trudności łatwym, szczególnie na mapach początkowych, nie sprawiają mi już żadnych problemów. No i lecimy z ostatnią mapą Easy Standard pod osiągnięcie.
Prepare for liberation.
Widać, że zagrałem tę mapę już delikatnie znudzony tą strategią bazującą na samolotach. I chciałem sprawdzić, czy można w łatwy sposób wygrać inną strategią. No i oczywiście, że można. To nie jest jakaś trudna mapa ani nic takiego. No i to się udało. Udało się też zdobyć osiągnięcie Grasshopper, czyli wykonanie dziewięciu map na poziomie beginner. No i przy okazji w końcu odbieram osiągnięcie za zalogowanie się do konta Ninja Kiwi. To jest moje szóste osiągnięcie. No i dalej lecimy Easy Standard. To żeby zdobyć tak naprawdę trzydzieści sześć medali, bo jest to kolejne osiągnięcie. Korzystam tutaj z okazji, żeby potestować sobie innych bohaterów. Tutaj prawie doszło do przepuszczenia balonów kamuflażowych, nie byłem na nie przygotowany, no ale na szczęście szybkie postawienie ninja rozwiązało wszystkie moje problemy. No i bez żadnych komplikacji oczywiście zwycięstwo. Lecimy dalej, nie zatrzymujemy się. Dużo tych easy standardów, później będzie ich zdecydowanie mniej, wiadomo. Staram się też jednak w drodze po te steamowe osiągnięcia jak najmniej powtarzać te mapy, żeby tych medali też kolekcjonować jak najwięcej. No i faktycznie się udało. Nawet poszedłem tutaj na free play. Zacząłem niemal od razu budować jednocześnie bardzo dużo banana farm i bardzo dużo samolotów. Wszedłem w taką strategię. Miałem ogólnie bardzo dużo czasu, żeby wygenerować stosunkowo dużo gotówki, żeby być przygotowanym na dziewięćdziesiątą piątą rundę. Tutaj udało mi się pierwszy raz ulepszyć małpę do piątego poziomu. No i był to akurat snajper w górnej gałęzi, stargetowany na spowalnianie sterowców. Bardzo fajnie, bo też jest za to osiągnięcie. No i Banana Bank na piątym poziomie, który z tego co zauważyłem nie dawał mi za wiele, nie do końca wyłapałem, na czym polega zaleta tego piątego poziomu. To nie był naj-, to nie było najlepsze posunięcie. No i ono prawdopodobnie kosztowało mnie przegraną. Ponownie dziewięćdziesiąta piąta runda, no tak bywa, spróbujemy następnym razem. Tymczasem osiągnięcie numer siedem za piąty tier małpki i osiągnięcie numer osiem za zagranie czterema różnymi bohaterami. A my tymczasem próbujemy zdobyć wszystkie medale do jednej mapy. Jest to jednocześnie pierwsza deflacja, jaką rozegram w szóstej części Balloon Tower Defense. No i w ogóle jeszcze nie wiedziałem, że istnieje opcja autostartu rund, co w przypadku deflacji jest bardzo wygodną opcją.
Yes.
Wszystko zgodnie z planem. Tutaj jeszcze free play, który nie trwał za długo. No to teraz military only.
Nature's revenge shall be swift and terrible.
Tak naprawdę tylko samoloty, snajperzy i bohater druidowy.
Nature prevails.
Odblokowałem w końcu mapę Intermediate. No i od razu sobie zagramy jedną, bo jest za to osiągnięcie. Easy standard. Nie utrudniajmy sobie za bardzo.
The spirits of the
No i odblokowujemy achievementy za wygranie mapy na poziomie Intermediate i gdzieś tam w międzyczasie rozwinąłem sobie Monkey Knowledge, no i za wydanie pierwszego punktu też jest osiągnięcie. No i to był achievement numer dziesięć. Na tym chcę skończyć ten raport, pierwsze dziesięć achievementów. Tak jak mówiłem, poznaję tą grę dopiero, rozwijam się, yy, uczę nowych patternów, więc nie wygląda to w tym momencie najlepiej. Robię mnóstwo błędów, ale chcę je też tutaj zostawiać i pokazywać, bo uważam, że jest to bardzo fajne, żeby pokazywać ten proces rozwoju w grze, w której stawia się małpy, żeby, żeby przekuwać balony. Więc dzięki za uwagę, widzimy się w następnym raporcie.